Na uroczystym otwarciu Kuźni Kultury utworzonej w dawnej kaplicy ewangelickiej. O zabranie głosu proszę wójta gminy Stawiguda, pana Michała Kontraktowicza.
Dzień dobry Państwu. Pani Marszałek, Panie Burmistrzu, Szanowni koledzy samorządowcy, wójtowie, drodzy zebrani goście. Spotykamy się przed Kuźnią Kultury, jedynym takim obiektem w naszej gminie o takich wartościach historyczno-kulturowych, który przez ponad pół wieku niszczał z wielkim żalem. Udało nam się sfinansować, pozyskać fundusze na rewitalizację tego pięknego obiektu, który będzie dzisiaj stanowił chlubę naszej gminy, dzięki pozyskaniu środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury, z czego jestem bardzo szczęśliwy. Koszt projektu to jest blisko 900 tysięcy złotych, dofinansowanie 700 tysięcy i tutaj szczególne podziękowania kieruję do zarządu województwa warmińsko-mazurskiego i składam te podziękowania na ręce pani marszałek Sylwii Jaskulskiej. Kaplica powstała w 1897 roku i do 1945 roku służyła ewangelikom rzeczy. Natomiast dzisiaj, po tak pięknym odrestaurowaniu, będzie pełniła funkcję kulturalną. Kuźnia Kultury i mamy nadzieję, że tutaj będą odbywały się i zrobimy wszystko, że będą się tutaj odbywały przepiękne koncerty, imprezy, wystawy. W planach również mamy, że będą się odbywały tutaj śluby. Mamy taką nadzieję. Więc chcemy, żeby tak naprawdę to miejsce tętniło życiem kulturalnym. Oczywiście skłaniam tutaj się ku naszemu GOK-owi, który, mam nadzieję, będzie prężnie wykorzystywał ten obiekt właśnie w takim celu, żeby służył mieszkańcom, więc jak najszerzej. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim pracownikom zaangażowanym w pozyskanie środków, w realizację budowy, jak również w rozliczenie samego projektu. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu prosimy panią marszałek Sylwię Jaskulską.
Szanowny kolego wójcie, koleżanki, koledzy samorządowcy, państwo radni, sołtysi, czcigodni księże, księże proboszczu, pastorze, szanowna pani sekretarz, panie mecenasie, wszystkich z państwa, których znam i bardzo cenię sobie każde spotkanie z państwem i wizytę w gminie Stawiguda.
Bo zawsze mówię, że jesteście bardzo skuteczni w pozyskiwaniu środków unijnych i ciężko na to pracujecie. 700 tysięcy złotych to nie jest tak sztuką szybko pozyskać, ale też rozliczyć środki unijne. I bardzo się cieszę, że utworzenie Kuźni Kultury w dawnej kaplicy ewangelickiej to tchnięcie nowego życia w dawny obiekt zabytkowy. I niezwykle się cieszę i gratuluję, bo przecież świątynia nie powstała po to, by stać. To miejsce niech tętni życiem, niech tutaj będą emocje, uczucia i przede wszystkim niech od dziś ten nowy obiekt będzie miał swoją nową świetność. Gratuluję, pozdrawiam, jestem zawsze do Państwa dyspozycji, a jako druhna wiceprezes Zarządu Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnych, kobieta, mam nadzieję, że jeszcze więcej będzie nas druhen, reprezentantek, nie tylko, ale również, które będą ratowały życie i mienie ludzkie. Wszystkiego dobrego.
O zabranie głosu proszę dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Stawigudzie Witolda Lubowieckiego.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych gości. Jestem dzisiaj naprawdę wzruszony. Czekałem na to 20 parę lat, żeby coś w kulturze drgnęło, jeżeli chodzi o infrastrukturę. Dzisiaj jestem szczęśliwy podwójnie, bo otwieramy dwa piękne obiekty. Ten, który zawsze serce bolało, jak się patrzyło, chodząc tutaj właśnie, jak pan wójt mówił, że przechowaliśmy tutaj sprzęt, no wyglądało to bardzo przykro, było to w opłakanym stanie. Też myślimy o tym, żeby podświetlić ten budynek. Będzie go widać i ze Stawigudy, i będzie widać go z drogi ekspresowej. Wizytówka naszej Stawigudy, najpiękniejszy budynek, najstarszy budynek i niech on taką rolę pełni, a my postaramy się wraz z pracownikami, żeby tętnił życiem. Myślimy o koncertach kameralnych, myślimy o wystawach. Na pewno będzie się tutaj dużo, dużo działo. Także dziękuję serdecznie.
Kolejnym punktem właśnie naszego programu jest ceremonia przecięcia wstęgi. Poprosimy księdza Łukasza Stachelka o pobłogosławienie tego miejsca.
Wody święconej. Natomiast wszystko, co święcimy, święcimy słowem i modlitwą i też prosimy Boga o błogosławieństwo. Zatem pozwólcie, że odczytam fragment biblijny. Fragment z kazania na górze, gdzie Pan Jezus tak powiedział. Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł deszcz ulewny, i wezbrały rzeki, i powiały. Drodzy, to dla mnie ogromna przyjemność i przywilej być w tym dniu, w tym miejscu, w takiej sytuacji.
Jeżeli spojrzymy czysto technicznie, to to, co stoi tutaj za mną, to cegły, zaprawa murarska, to konstrukcja drewniana, fragmenty metalowe, generalnie różne materiały budowlane służyć. I mam nadzieję, że ta dawna kaplica będzie tak jak niegdyś miejscem skupiającym ludzi, którzy chcą czynić dobro, chcą poszerzać horyzonty, chcą pomagać również sobie nawzajem. Pomódlmy się. Panie Boże, nasze drogi nie są zawsze zrozumiałe i historia bywa skomplikowana. Jednak my chcemy Tobie dziękować, że pozwoliłeś dokonać remontu tej dawnej kaplicy i że ona będzie mogła teraz służyć celom kulturalnym, służyć lokalnej społeczności. Prosimy Cię, pobłogosław pracy, która będzie tu wykonana. Obdarz mądrością wszystkich, którzy będą dźwigać odpowiedzialność za innych i spraw, aby mogli wiele zrozumieć, by mogli nieść zrozumienie dla tych, którym mają służyć. Udziel im swojego ducha, aby postępowali sprawiedliwie, byli pomocą dla innych, by podejmowane tu działania służyły ludziom i poszerzały ich horyzonty. Prosimy Cię o to przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, za którym tak jeszcze razem wołamy: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, błogosławieństwo, a błogosławię to w imię Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech i Wam błogosławi Trójjedyny Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.
Kuźnia Kultury oficjalnie została otwarta. Dziękujemy bardzo. A teraz zapraszamy Państwa do wnętrza Kuźni Kultury, do obejrzenia wystawy malarskiej autorstwa pań należących do Koła Malarskiego przy Gminnym Ośrodku Kultury w Stawigudzie, Stefanii Zdziechowskiej, Jolanty Wojnicz, Jadwigi Michalkiewicz i Halszki Leleń. Po obejrzeniu wystawy zapraszamy na uroczyste otwarcie Gminnego Ośrodka Kultury na ulicy Leśnej 2.